Cześć widzowie, tutaj Baconek i dzisiaj przez cały dzień będę prankować Ercia, ponieważ on ostatnio mnie prankował jako Brawl Stars i powiem wam, że troszeczkę się na niego wkurzyłem. Możecie to zobaczyć na poprzednim jego odcinku, on się wam teraz u góry pojawia i dzisiaj to ja go sprankuję i to nie raz. To będzie słodka zemsta, a na końcu zrobimy mu ogromnego pranka, czyli przefarbuję mu włosy na rudo, to będzie naprawdę śmieszne. I zrobię też wiele, wiele więcej rzeczy, więc oglądajcie odcinek tego do końca, bo na pewno będzie bardzo świetny. Dobra, a teraz ja lecę do Ercia i powiem mu, co dziś robimy, aby go sprankować. Okej, drodzy widzowie, jestem już pod domem Ercia i jak widzicie, tutaj sobie zaraz zaparkuję, no i zrobię pierwszego trolla. Znaczy na razie tego strolluję, że po prostu dzisiaj będę mu robił tylko prezenty. Prezenty urodzinowe, bo on miał niedawno urodziny, ale ja niestety jeszcze nie zdążyłem mu dać żadnego prezentu, dlatego właśnie to wykorzystamy. Powiem mu, że dzisiaj przez cały dzień będę mu robił prezenty, a tak naprawdę będę go prankował. Chodźcie ze mną do jego domu. Cześć Ercio, tutaj twój najlepszy przyjaciel Baconek.
O, cześć Bejkonku, ale w ogóle mega fajnie, niespodziewana wizyta. Wiesz co, ja sobie akurat tutaj jakąś książkę czytałem, ale w sumie to i tak nie przepadam jakoś za książkami, więc i tak się nudziłem. Co tam, czemu mnie odwiedzasz? Masz jakieś plany na dzisiaj, czy co?
Wiesz co, mam plan na dzisiaj i to jest w sumie plan związany z tobą, wiesz?
No wiesz co, ja dzisiaj w sumie nie nagrywam żadnego filmu, więc nawet mam troszeczkę wolną chwilę. A co byś chciał ze mną zrobić?
Słuchaj, Ercio, ostatnio sobie tak pomyślałem, że przecież ty kilka dni temu miałeś swoje szesnaste urodziny, prawda?
No tak, zgadza się, oczywiście.
A ja głupi zapomniałem, nawet ci nie dałem żadnego prezentu.
Ale Bejkonku, nie potrzeba, ja wiem, że ty też nie masz jakoś za dużo pieniążków i tak dalej, nie wymagam tego od ciebie, nie musisz mi dawać żadnych prezentów.
Ale spokojnie, Ercio, ponieważ mam pomysł, jak ci to mogę wynagrodzić. Dzisiaj przez cały dzień będę spełniał twoje życzenia. Po prostu będę ci dawał wszystkie prezenty, jakie będziesz chciał. A najlepiej to nagrajmy z tego film, że ja przez cały dzień będę robił dla ciebie niespodzianki, oki?
Wow, Bejkonku, ja się nie spodziewałem tego totalnie, ale wiesz co, no w sumie jest to całkiem spoko pomysł, jak chcesz, to możemy coś takiego zrobić. Na pewno będzie mi bardzo miło, to co, nagrywamy taki film, że przez cały dzień robisz mi niespodzianki?
No, dokładnie, możemy taki film nagrać. Myślę, że on wyjdzie całkiem fajnie.
Dobra, no to chodź, ustawmy się tutaj obok siebie, no ja tutaj po prostu rozpocznę. Dzień doberek widzowie, dzisiaj Bejkonek przez cały dzień będzie dla mnie robił niespodzianki, prawda Bejkonku?
Dokładnie tak, Ercio, dzisiaj przez cały dzień będę robił dla ciebie najlepsze niespodzianki.
Ja też jestem bardzo ciekawy, co on wymyślił, więc wy zostawcie łapeczkę w górę i bardzo was proszę, zostawcie subika z dzwoneczkiem, ponieważ bardzo wam się opłaca subskrybować, bo tutaj są codziennie najlepsze filmy z Robloxa, więc naprawdę bardzo warto, kliknijcie tego suba i dzwoneczka, no i oglądacie ten film do końca.
Dobra, poczekaj chwileczkę, Ercio, ja zaraz wracam, okej? Ercio, Ercio, mam tutaj dla ciebie opaskę na oczy.
O, opaskę na oczy, no spoko, ale aha, mam ją ubrać, żeby nie widzieć niespodzianki pierwszej, tak?
Dokładnie tak, tak więc proszę bardzo, oto opaska dla ciebie.
O mój Boże, ale mi to mocno na oczy zawiązałeś, no teraz to totalnie nic nie widzę, mam ciemną opaskę na oczach, w takim razie możemy przejść do pierwszej niespodzianki, ale ty mnie będziesz prowadził oczywiście, tak?
Tak, tak, dlatego chodź do mnie na ręce, ja cię tutaj przeniosę. Okej, wysadziłem cię tutaj, Ercio, a teraz idź na wprost.
Na wprost?
Tak, tak, na wprost i tutaj jest moje autko. Wsiądź do niego, no i jedziemy.
Dobra, ale mega się cieszę, Bejkonku, w ogóle nie spodziewałem się, że zrobisz mi taki dzień niespodzianek, bo to jest w ogóle mega szok dla mnie, wiesz?
Dobra, słuchajcie widzowie, a teraz szeptem powiem wam, jaki będzie pierwszy prank na Erciu. Ta więc tak, wynająłem koło farmy taki pewien domek, zobaczcie, on tam jest. No i w tym domku jest takie fajne, małe pomieszczenie i ja w tym pomieszczeniu zamknę Ercia, ale to nie będzie zwykłe pomieszczenie, ponieważ zobaczcie, co ja zrobię. Dobra, a więc drodzy widzowie, tak jak mówiłem, w tym domku jest takie malutkie pomieszczenie, zobaczcie, ono jest tutaj pod schodami i zobaczcie, jak ono wygląda, no jest naprawdę bardzo malutkie. Ja mam zamiar zamknąć Ercia w tym pomieszczeniu, podstawię tutaj drabinę pod drzwi, aby on nie mógł ich otworzyć, wpuszczę go tutaj i on nie będzie mógł z niego wyjść.
Już przez to będzie przerażony, ale to nie wszystko, ponieważ...
W tym pomieszczeniu rozstawię naprawdę bardzo dużo lampek, przez które w tym pomieszczeniu będzie bardzo, ale to bardzo jasno, aż nie do wytrzymania. Kiedy on wejdzie do tego pomieszczenia, to on chyba oślepnie, dosłownie nie będzie mógł wytrzymać. Kiedy on wejdzie do tego pomieszczenia i zdejmie opaskę, to będzie naprawdę bardzo ciężko mu tutaj wysiedzieć, a on dodatkowo nie będzie mógł stąd wyjść, więc to będzie naprawdę bardzo mocne. No dobra widzowie, zobaczcie, jak to wygląda, kiedy nie jesteśmy w tym pomieszczeniu, a będzie jeszcze gorzej. Zobaczcie, kiedy tutaj wchodzimy, to dosłownie wszystko jest świecące, Ercio zwariuje. Chodź, wysiadamy i idę cię zaprowadzić do pierwszej niespodzianki.
Okej, czyli ta pierwsza niespodzianka już jest gotowa, tak? No to mega się cieszę w takim razie, jestem mega ciekawy, co to będzie. Dobrze idę?
No tak, tak, cały czas dobrze idziesz, ja cię tutaj mniej więcej prowadzę. A teraz proszę bardzo, wchodź sobie tutaj.
O mój Boże, co się tutaj dzieje, bo ja nic totalnie nie widzę.
Okej, a ja tutaj postawiłem drabinę przy drzwiach i przez to ona właśnie blokuje te drzwi i Ercio nie będzie mógł ich otworzyć. Tak więc Ercio, zdejmij opaskę.
Mogę już zdjąć opaskę? Dobra, no to już zdejmuję w takim razie. Uwaga, uwaga, zdejmuję. A, co się tu dzieje? Co to jest za pomieszczenie? Bejkonku, jak tu jest jasno, wszystko mnie razi. Ej, otwieraj te drzwi. Ej, one są zamknięte. Bejkonku, ja się zakrzasnąłem, o co chodzi?
<laughs> E, nie, nie, nie wiem, Ercio. Znajdę kluczyk, to otworzę te drzwi, okej?
Bejkonku, szybko, bo tu się nie da siedzieć, tu jest zbyt jasno, o mój Boże, jak mnie wszystko razi.
Dobra widzowie, odsunąłem tą drabinkę, żeby Ercio już się nie musiał dalej męczyć.
A, w końcu, w końcu, o mój Boże, moje oczy. Bejkonku, co ty mi zrobiłeś? To miała być niespodzianka urodzinowa, a ty co żeś narobił?
Przepraszam, Ercio, to przez przypadek, ja nie wiem, jak to się stało. Dobra, przepraszam cię, pierwsza niespodzianka nie wypaliła, ale chodź, pojedziemy do następnej, ubierz sobie opaskę. Dobra widzowie, pierwszy prank na Erciu jest zrobiony, on się totalnie wkręcił, ale nie podejrzewa, że zrobiłem to specjalnie. Dobra Ercio, już do ciebie lecę, nie przejmuj się, bardzo cię przepraszam, wiesz, ale spokojnie, następna niespodzianka będzie dużo, dużo bardziej epicka i na pewno lepsza i przyjemniejsza. Zobaczysz, chodź, pojedziemy w kolejne miejsce.
Dobra, jakie jest kolejne miejsce? Gdzie jest kolejna niespodzianka?
Wiesz co, Ercio, tak sobie pomyślałem, że może byśmy do kina pojechali, co nie? Dawno razem w kinie nie byliśmy.
O, tak, ja bym obejrzał jakiś śmieszny film. O, może śmieszny film o Kotkach, nie dość, że śmieszny, to słodki. To będzie fajne, to co, pojedziemy do kina na śmieszny film o kotkach?
Tak, Ercio, nie ma problemu, możemy pojechać. Okej, w takim razie chodź, Ercio, tam gdzie słyszysz kroki, proszę bardzo, tutaj wchodzisz i teraz tutaj chodź, jesteśmy już prawie w kinie.
Dobra, gdzie mam siadać, bejkonku, w takim razie, bo ja tutaj nie wiem do końca, gdzie są siedzenia, gdzieś tutaj?
Nie, Ercio, tutaj jest ściana, no coś ty. I teraz na bok.
Na bok, dobra, o, jest, siedzę, okej.
No dobra, Ercio, jesteśmy, teraz możesz zdjąć opaskę.
O, w końcu, dobra, w takim razie siadamy i oglądamy film. Bejkonku, przecież to jest jakiś romantyczny film, co to w ogóle ma znaczyć? Mieliśmy iść na komedię, na śmieszny film o kotkach, a to jakiś mężczyzna dzwoni do wybranki swojego serca, co to ma w ogóle znaczyć?
Hihihihi. Oj, przepraszam, Ercio, chyba mi się pomyliło. Chyba pomyliłem godziny seansu, bardzo cię przepraszam.
Bejkonku, no ale to miał być dzień frajdy dla mnie, a to w ogóle nie wiem, mam wrażenie, że ty to robisz specjalnie, specjalnie mi chyba robisz na złość.
No coś ty, Ercio, ja bym ci specjalnie robił na złość, niby dlaczego, jesteś moim przyjacielem.
Dobra, wiesz co, ja muszę pobyć chwilkę sam ze sobą, przepraszam cię bardzo. Wrócę do ciebie za chwilkę, okej? Muszę po prostu sobie przemyśleć parę rzeczy. Słuchajcie widzowie, dla mnie to jest naprawdę bardzo podejrzana sytuacja. O co chodzi? Baconek już drugi raz mam wrażenie, że mnie strollował. On miał mi tutaj robić prezenty, a jak na razie to mi tylko przeszkadza. Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale widzowie, jest to bardzo podejrzane i podejrzewam, że jest tutaj coś nie tak i on tutaj coś kombinuje. Nie do końca wiem co, ale słuchajcie, muszę tutaj zaobserwować, o co mu chodzi, bo mam wrażenie, że on robi na mnie jakiegoś pranka, no ale nie wiem. Dobra, wracam do niego, no i słuchajcie, zobaczymy, czy jakąś kolejną niespodziankę tutaj wymyślił, czy coś w tym stylu. No i będę musiał uważać, żeby mnie on tutaj znowu nie strollował. Dobra, Bejkonku, jestem już.
Bardzo cię przepraszam, że tamte dwie niespodzianki tak wyszły, nie chciałem tego.
No okej, niech będzie, że ci wierzę. To co teraz?
Teraz zakładaj tą opaskę, proszę bardzo, już ci ją daję i lecimy do kolejnej niespodzianki, tym razem już wszystko wyjdzie.
Okej, wsiadłem i co teraz? Jaka będzie kolejna niespodzianka?
Wiesz co, no miało być kino, ta więc teraz pora na jedzenie, pojedziemy sobie do restauracji.
O, to akurat fajnie, dobra, chętnie bym coś zjadł. Wiesz, na co mam ochotę? Na burgera, chętnie bym zjadł burgera, wiesz?
No dobra, to w takim razie możesz zdjąć opaskę i zjemy sobie pysznego burgerka.
O, no w końcu, dobra, tutaj już nie widzę, raczej baconek nie stroluje, co nie? No bo już nawet nie ma w jaki sposób, po prostu tutaj zjemy sobie burgerka, no i tyle. Tak więc myślę, że to będzie akurat fajna, urodzinowa niespodzianka.
Droga pani, mam taką nietypową sytuację, ale będę mówił cicho. Mam przyjaciela, którego muszę strollować. On ma ochotę na burgera, ale niech pani mu zrobi kanapkę ze skrzurem, dobra? A mi da zwykłego burgera.
Przecież ja nie mogę tak robić, to jest nielegalne.
Dobra, zapłacę pani razy dwa, okej? Dam pani duży napiwek.
A, no w sumie dobra, co mi zależy. Burgerek i kanapka ze szczurem zaraz będą gotowe.
Dobra, bardzo pani dziękuję, o mój Boże, ale to będzie śmieszne. No dobra, Ercio, za chwilkę powinniśmy dostać nasze burgerki. Ja zamówiłem to samo co ty.
Proszę bardzo, oto wasze dania. Burger i kanapka ze szczurem.
Zaraz, jak to kanapka ze skrzurem? Ja tego nie zamawiałem, chciałem burgera, Tak jak ty, o co chodzi? Może to ty zamówiłeś kanapkę ze szkiurem i pani się pomyliła, ja tego nie chcę jeść.
Nie no, coś ty, zamówiłem nam takie same burgerki, nie mam pojęcia, dlaczego pani ci dała kanapkę ze szczurem.
Aha, według ciebie to jest takie śmieszne, tak? Że nawet sobie nie mogę zjeść. Ten dzień miał być fajny, a jak na razie to jest beznadziejny, bejkonku. Co ty wyprawiasz? Ty to chyba robisz specjalnie.
No coś ty, Ercio, przecież ja bym ci nie robił takich rzeczy, po co mam ci robić na złość? To miał być dzień niespodzianek, prawda?
To wcale nie jest dzień niespodzianek, jak na razie to jest coraz gorzej.
Dobra, spokojnie, Ercio, daj mi ostatnią szansę, okej? Ostatnia niespodzianka dla ciebie. I teraz będzie naprawdę świetna, zafunduję ci wizytę u fryzjera, ponieważ myślę, że powinieneś odświeżyć te włoski, prawda?
No w sumie mam już te włosy od jakiegoś czasu, mógłbym je trochę zmienić, no ale jak myślisz, co powinienem zrobić?
Ja na twoim miejscu bym je trochę skrócił, to co, jedziemy?
A, w sumie co mi szkodzi, no dobra, już trudno, tą kanapkę ze szkórem tutaj zostawię. No to co, mam ubierać tą opaskę, bo sobie to i tak już wiem, jaka jest niespodzianka.
Tak, tak, ubierz Ercio koniecznie. Zobaczysz, Ercio, będziesz miał świetną fryzurę i to już za chwilę, to jest najlepszy fryzjer w mieście.
No dobra, mam nadzieję, mogę już wysiadać?
Tak, możesz wysiadać, proszę bardzo, chodź za mną. To jest salon fryzjerski mojej mamy, ona za chwilkę tutaj będzie i cię obetnie.
O, nie wiedziałem, że twoja mama ma salon fryzjerski. No dobra, to gdzie mam usiąść?
Tutaj, proszę bardzo, usiądź sobie.
Okej, no dobra, jestem.
Okej, no i mama za chwilkę przyjdzie, poczekaj sobie tutaj. Dobra, słuchajcie, drodzy widzowie, jaka akcja. Ten salon fryzjerski to salon fryzjerski mojej mamy i poprosiłem ją, aby akurat teraz poszła na przerwę, dlatego chwilkę jej nie będzie, a ja to właśnie wykorzystam i przefarbuję włosy Erciowi na rudo. To będzie takie śmieszne. Nie mogę się już tego doczekać, słuchajcie, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał za to. No dobra, a teraz pora przefarbować Ercia, ale to będzie śmieszne. O dobra, Ercio, moja mama fryzjerka już przyszła. Dobra, widzowie, teraz tylko będę udawał moją mamę fryzjerkę.
No dobrze, no to w takim razie proszę śmiało przerabiać te włosy i tylko skracamy, tak?
No tak, tak, Ercio, oczywiście, moja mama tylko skróci ci włosy, nic szczególnego nie będzie robić.
To na pewno twoja mama mnie dotyka, bo jakoś tak dziwnie jest, tak jakbym czuł twoje ręce.
Nie no, coś ty, Ercio, to fryzjerka cię dotyka.
No powiem ci, że nawet trochę lepiej się czuję, tak od razu lżej na tej głowie, jak się ma mniej włosów. To co, mogę już zdjąć tę opaskę?
Hahaha, tak, Ercio, możesz zdjąć.
Ale czemu ty się tak śmiejesz? Nie rozumiem. Ej, czy ja dobrze widzę w lustrze? Dlaczego ja jestem rudy? Bejkonku, coś ty zrobił?
Hahaha, ja nie wiem, co się stało, Ercio, w ogóle nie mam pojęcia.
To nie jest śmieszne, Bejkonku, gdzie jest ta twoja mama fryzjerka? Gdzie ona jest?
Poszła na przerwę, tak więc ona już nic ci z tym nie zrobi.
Jak to poszło na przerwę? No ale co ona narobiła? Miała mnie tylko obciąć, a nie farbować na rudo. Co to ma znaczyć? Bejkonku, jak ja się teraz do ludzi pokażę? Ja jutro nagrywam teledysk do mojej piosenki i co, rudy będę?
Nie wiem, Ercio, nie mam pojęcia.
Co to ma w ogóle znaczyć? No Bejkonku, to nawet nie jest śmieszne, jak ja wyglądam teraz?
Dobra, spokojnie, Ercio, mam pewien pomysł, nie panikuj. Chodź, zmyjemy tą farbę jak najszybciej, wsiadaj do auta. Mam pewien sposób, aby pozbyć się tej rudej farby z twoich włosów. Pojedziemy na myjnię.
Jak to na myjnie? Co ty znowu wymyśliłeś, Bejkonku?
No dobra, Ercio, Wchodzisz pod tą myjnię.
No chyba zwariowałeś, co ja się mam pod myjnią umyć?
No tak, bo tutaj jest dużo wody, zobaczysz, uda ci się. Wtedy zmyjesz tą farbę z swoich włosów i nie będziesz już rudy, będziesz mógł wystąpić na teledysku.
Bejkonku, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, przecież to jest chyba jakieś niebezpieczne.
Ercio, mówię ci, zaryzykuj.
Dlaczego tobie jest do śmiechu? Ty to wszystko zaplanowałeś na pewno. Dobra, włączaj tą myjnię.
No dobra, Ercio, jesteś gotowy? Mogę włączać?
Bejkonku, nie denerwuj mnie, zobacz, jak ja wyglądam, ale dobra, włączaj, no trudno.
No to klikamy! Siup!
O mój Boże, ile tutaj jest wody!
Dobrze, Ercio, dobrze, nie poddawaj się!
Bejkonku, ja ci tego nigdy nie wybaczę, rozumiesz, to jest wszystko twoja wina! O, chyba już trochę schodzi ta farba, dobra, mogę już wyjść?
No dobra, możesz spróbować wyjść, zobaczymy, czy to w ogóle działa.
Dobra, no to idę! O Jezus, jak się poślizgnąłem, tutaj jest mokro! O Boże, moje plecy! Bejkonku, coś ty narobił!
Dobra, spokojnie, Ercio, wyłączyłem już tą wodę, wstawaj, wstawaj, pomogę ci!
Masakra, to jest najgorszy dzień w moim życiu, a ta farba się w ogóle nie zmyła.
No dobra, Ercio, w sumie to już zrobiłem wszystkie pranki, które planowałem na tobie.
Jakie pranki, czyli ty to wszystko zaplanowałeś?
Dokładnie tak, to nie miał być dzień niespodzianek, tylko dzień pranków. To była zemsta za to, że ostatnio mnie trollowałeś jako Brawl Star.
O nie, Bejkonku, koniec przyjaźni, mam tego dość, przesadziłeś, zobacz, jak ja przez ciebie wyglądam. Tutaj już naprawdę przesadziłeś z tymi prankami, to w ogóle nie było śmieszne.
Ale to ty mnie pierwszy sprankowałeś, to jest po prostu zemsta.
Ale człowieku, ja ci nic nie zrobiłem, po prostu udawałem Brawl Starsa. Nawet się z tego cieszyłeś przez chwilę, że cię El Primo odwiedził. A ja przez ciebie tyle zdrowia straciłem, na rudo mnie przefarbowałeś, w plecy się uderzyłem, prawie oślepłem przez ten pokój. Nie, przesadziłeś, koniec tego, rozumiesz? Zrywam z tobą przyjaźń, pa pa, Bejkonku.
A wiesz co, to bardzo dobrze, obraź się. I w ogóle mi nie jest szkoda, pa pa!
No, mi tym bardziej nie jest szkoda, wiesz? Byliśmy najlepszymi przyjaciółmi, a teraz jesteśmy wrogami, to koniec, to jest wojna między nami teraz, rozumiesz? Mam cię już dość po prostu, zrobiłeś mi taką krzywdę dzisiaj, e widzowie, to jest jakaś tragedia. Piszcie w komentarzach, co dalej z Bejkonkiem, czy wybaczamy mu, czy robimy zemstę, nie wiem, ja nie mam pojęcia, co robić, więc wydawajcie znać w komentarzach. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zapraszam też na sklep ercio kropka p l, link w opisie, najlepsze ubrania z super wzorami. Koniecznie sprawdzajcie, no i do zobaczenia już jutro, pa pa!